W której z wież płockiej katedry biją dzwony? Zanim odpowiem, spróbuj zgadnąć. Prawidłową odpowiedź poznasz za chwilę. Na Wzgórzu Tumskim w Płocku stoi majestatyczna Bazylika Katedralna Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, jeden z najstarszych kościołów w Polsce i prawdziwa perła Mazowsza. Jej historia zaczęła się prawie tysiąc lat temu. Była świadkiem koronacji, modlitw i pochówków władców, w tym Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego. Jej potężne mury pamiętają pożary, przebudowy i epoki. Od romańskich kamieni po renesansowe hełmy wież, które dziś dumnie górują nad Wisłą. A więc gdzie naprawdę biją dzwony tej katedry? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Nie w żadnej z jej wież. W piętnastym wieku stwierdzono, że katedralne wieże nie są już w stanie utrzymać ciężkich dzwonów. Aby je ocalić, przeniesiono je do pobliskiej wieży Zamku Książąt Mazowieckich, stojącej tuż obok świątyni. To właśnie stamtąd od tamtej pory rozbrzmiewa dźwięk, który wszyscy kojarzymy z płocką katedrą. I choć dziś dzwony biją z zamku, a nie z katedry, ich głos wciąż jednoczy oba te miejsca, łącząc przeszłość, wiarę i dumę Płocka w jeden harmonijny dźwięk nad Wisłą.